Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć jak zawsze ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem zajmiemy się tematem, który nie gościł jeszcze na tym kanale, a mianowicie zajmiemy się tematami społecznymi. A chodzi dokładnie o temat damsko-męski. Wiadomo, że w ostatnich dziesięcioleciach w niektórych miejscach na świecie zmieniło się podejście do tak zwanych stosunków między paniami a panami. I zrobiło się tak, że miłość stała się w pewnym sensie bardziej wolna. Czyli, jakby to powiedzieli ekonomiści, rynek miłości stał się otwarty. Rodzina już nie aranżuje małżeństw, nie wysyła się różnych posłańców do domu panny młodej, od pana młodego i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Młodzi sobie mogą szukać partnerów jak chcą, co z tego wychodzi widzimy, widać to po wskaźnikach demograficznych oraz wskaźnikach małżeństw i rozwodów, więc nie będę o tym mówił, bo kto chce, niech sobie sam zobaczy, a zresztą często o tym słychać. Tylko mianowicie zadajmy sobie pytanie, kto na tym zyskuje, na takim uwolnieniu rynku miłości. No to wszyscy od razu myślą, zwłaszcza sfrustrowane panie, którym się nie udało znaleźć pana marzeń, mówią, zyskują na tym faceci, my zostałyśmy oszukane. Czy zyskują na tym wszyscy faceci? No i jak nad tym pomyślimy trochę dłużej, okaże się, że nie. Zyskuje na tym może 5-6% facetów, którzy z racji swoich przymiotów fizycznych czy cech swoich zachowań uchodzą u większości pań z populacji za atrakcyjnych. No to wiadomo, że są oni oblężeni przez różne panie i mogą sobie wybierać. Jeśli ten stan utrzymuje się, a w większości przypadków tych 5-6% facetów utrzymuje się dość długo, tacy panowie nie są zainteresowani trwałym, długotrwałym związkiem, tylko jeśli im się jakaś pani znudzi, zmieniają sobie ją na następną. I stają się cynicznymi graczami, którzy też oddają się w większości tylko hedonizmowi i nie liczą się z drugim człowiekiem, czyli efekt bardzo niekorzystny. A co się dzieje z resztą, większością przeważającą panów, którzy oczywiście każdy powinien pracować nad tym, żeby być lepszą wersją samego siebie, pracować nad swoją fizycznością, nad swoim umysłem, nad swoją też i duchowością, podejściem do innych ludzi itd., itd. Niemniej jednak, nawet jak nad sobą pracujemy, nie wszyscy panowie są w stanie osiągnąć poziom atrakcyjności tych 5-6% panów, których wymieniłem, za którymi biegają w większości inne panie. W związku z tym, w takim układzie wolnej miłości, jak mamy teraz w społeczeństwach wielu, Większa część panów zostaje bez kobiety, zwłaszcza w młodym wieku. Dlatego się załamuje, dlatego jest smutny, dlatego woli grać w gry komputerowe albo iść w używki lub w inne zajęcia, które wypełniają im czas i pozwalają zapomnieć o tym, czego mieć nie mogą. Fakt faktem jest taki, że później tacy panowie mogą mieć szansę na kobietę, ale na kobietę po przejściach, na przykład już panią taką, którą ten pan atrakcyjny z 5-6%, jeśli udało jej się go mieć na chwilę, już się tą panią znudził, ten pan atrakcyjny, została ona na przykład samotna albo z samotną mamą z dzieckiem. W związku z tym, będąca już w kłopocie materialnym, musi sobie albo chce sobie kogoś znaleźć, żeby nie być samej, bo jednak bycie w samotności nie jest przyjemne dla żadnej ze stron. W związku z tym ma prawo znaleźć sobie kogoś, więc szuka. No to automatycznie, wiedząc jaką już ma sytuację, często szuka niżej, no bo wie, że już do tych 5-6% kogucików najbardziej atrakcyjnych nie ma szans, więc szuka niżej. No to jak już mówiłem, wielu facetów nie ma w tym układzie nic. Jeśli społeczeństwo, tak jak poprzednio, tak jak to było mniej więcej do przed II wojny światowej, mniej więcej nie wypłaszcza tych wszystkich zależności i poprzez aranżowanie małżeństw lub pomaganie w ich aranżowaniu nie sprawia, że przeważająca większość mężczyzn i kobiet jest jednak sparowana. Jeśli to się już nie dzieje, no to taka pani szuka sobie kogoś z niższej półki, jak to się mówi. No i najprawdopodobniej znajduje, bo jednak jest na to rynek. No, jednak jest dużo facetów, którzy nawet jak dbają o to, żeby być lepszą wersją samego siebie, nie dołączą do tych 5-6% kogucików i taka pani znajduje sobie nawet całkiem fajnego pana. I później jest różnie. Albo rozumie, że no to jest jednak ten facet, jest okej i żyją sobie razem, jest dobrze, ale często jest sfrustrowana, gdyż cały czas w duszy ma tego z 5-6% kogucika, którego kiedyś miała, ale jednak z jakichś tam powodów coś się urwało i nie wyszło. A gdyby było tak, a gdybym czegoś zrobiła albo nie zrobiła, może bylibyśmy razem. No i wtedy dwie strony, i zarówno ten pan, który nie był z kogucików, którego sobie wybrała, oraz ta pani, która została odrzucona przez kogucika i wybrała sobie pana z niższej półki, wzajemnie się ze sobą frustrują i cierpi na tym rodzina, cierpią na tym dzieci. Tak obecnie mamy tą sytuację. Dlatego z jednej strony nie jestem za jakimś strasznym ograniczaniem ludziom możliwości wyboru sobie partnera, niemniej jednak uważam, że pewne rozwiązania w przeszłości, które miały Tak jakby wypłaszczyć tą zależność, że większość jednak kobiet idzie do tych 5-6 facetów, których nazwałem atrakcyjnymi kogucikami, a reszta facetów nie ma nic. I ostatecznie kończy się na tym, że na tym, co opisałem przed chwilą oraz na tym, że wielu ludzi zostaje samych, zarówno kobiet, jak i mężczyzn. Aranżowanie małżeństw lub pomaganie w ich aranżowaniu miało właśnie służyć temu, że jednak większość członków społeczeństwa dostanie swego partnera, partnerkę, zależy o kim mówimy, i przekaże swoje geny. Więc sprzyjało to też różnorodności, wspieraniu różnorodności genetycznej społeczeństwa, a nie jej zawężaniu, oraz pomagało rodzinie w większości przypadków utrzymać się jednak przez cały okres swojego trwania w całości. Nie na darmo wymyślono pewne ograniczenia i pewne instytucje typu małżeństwo, czy właśnie pomoc w jego aranżowaniu przez rodzinę i bliskich. Nie na darmo to wszystko wymyślono. Jeśli przejrzymy, jak ludzie się zachowują oraz ludzką naturę i ludzkie słabości oraz ludzkie siły, to zrozumiemy, dlaczego niektóre rzeczy zostały stworzone. Zostały one stworzone właśnie po to, żeby unikać takich kłopotów, żeby społeczeństwo nie uległo dezintegracji i żeby nie było zbyt wielu sfrustrowanych panów i zbyt wielu sfrustrowanych pań, którzy potem stają się łatwą pożywką dla wściekłych ideologicznie lewicowych organizacji, dla których robią brudną robotę i wynoszą je do władzy, a one dalej dokonują dalszego dzieła zniszczenia społeczeństw, w których przejmują władzę. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.